Odszkodowanie za uszczerbek na zdrowiu. Doznanie uszczerbku na zdrowiu w wypadku może mieć poważne konsekwencje dla Twojego zdrowia. Odszkodowanie za uszczerbek na zdrowiu jest formą rekompensaty za urazy doznane podczas wypadku i dolegliwości, które mogą utrzymywać się przez dłuższy czas. Odszkodowanie z tego tytułu jest możliwe do uzyskania w przypadku posiadania polis ubezpieczeniowych z tytułu następstw nieszczęśliwych wypadków, potocznie zwanych N W lub N N W. W przypadku, gdy uszczerbek na zdrowiu jest trwały, na przykład niepełnosprawność, utrata sprawności, ograniczenia w codziennym życiu, poszkodowany może otrzymać dodatkowe odszkodowanie za utratę funkcji ciała. Wysokość odszkodowania zależy od procentowego uszczerbku na zdrowiu, który ustalany jest przez lekarza orzecznika. Lekarz orzecznik ocenia stopień uszczerbku na zdrowiu na podstawie szczegółowych badań, historii medycznej oraz oceny obrażeń. Zwykle ustala się procentowy stopień uszczerbku na zdrowiu, na przykład pięć, dziesięć, trzydzieści, co ma kluczowe znaczenie przy wyliczaniu wysokości odszkodowania. Jeśli chcesz uzyskać więcej informacji dotyczących konkretnego przypadku, skontaktuj się z naszą kancelarią.